Witam Was na moim kanale. Dziś muszę dokończyć balustradę na schodach, na klatce schodowej u góry, bo zacząłem, a nie skończyłem. W sumie nie miałem pomysłu, co z nią zrobić. No ale coś tam wymyśliłem i pokażę Wam, jak to będzie wyglądało. Ok, to jest to właśnie ta balustrada. Pozostałości to, co zostało ze starej balustrady. Zostawiłem tylko ten słupek, u góry poręcz, no i w dół poręcz. To wszystko kiedyś było białe. Usunąłem farbę, papierem ściernym troszkę wyszlifowałem, troszkę lakierem przemalowałem, ale jeszcze będę raz musiał przemalować lakierem. Tą deskę, co tu mamy na dole, tą deskę musiałem wymienić, bo były otwory od listew, bo były tylko takie powkładane tu listwy białe, ale to niezbyt wyglądało i po prostu wyciąłem te listwy, wymieniłem tą deskę i kupiliśmy na eBayu pręty, trelki i będę je wstawiał. Oto tak wyglądają właśnie te trelki, co kupiliśmy na eBayu. Już sobie dociąłem na odpowiednią długość, tak żeby mi tam pasowały w tym otworze, w tej balustradzie. Teraz będzie tylko trzeba je pomalować, wyschną i zamontować je na klatce schodowej czy na korytarzu. To są trelki stosują je do ogrodzeń różnych, a ja to wykorzystam do balustrady. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, efekt końcowy. Pomaluję je na kolor czarny, wysoki połysk. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jak będzie ok, to zostanie, jak będzie słabo wyglądało, to zawsze kolor można zmienić na jakiś inny. Dobra, przystępuję teraz do malowania. Pomaluję i zobaczę, jak to będzie się prezentowało. Ok, nasze pręty już zostały pomalowane, ładnie wyschły i teraz wystarczy je tylko osadzić w naszej balustradzie. Ale też pokażę Wam, jak wymyśliłem, żeby te pręty nam nie wypadały.
Ok, wszystkie pręty prawie już mamy obsadzone. W ten sposób to zrobiłem. Po prostu nawierciłem otwory. Tu jak widać jeszcze jeden został. Zrobiłem te otwory najpierw wiertłem, później użyłem takiego czegoś, nie wiem, to jest rozwiertak czy co, tylko musiałem obciąć tą końcówkę, żeby nie przejść na wylot przez balustradę do góry. Po prostu szesnastką, takim rozwiertakiem rozwierciłem dziurę i pręt wkładałem do góry i go opuszczałem wtedy na dół. I tak to ładnie wyszło. Ale jeszcze włożę ten jeden pręt i zobaczymy, jak to będzie w całości wyglądało, się prezentowało. I oto efekt końcowy. Wyszło to tak, wszystkie pręty powkładane. Wyszło to nawet nieźle. Niewielkim kosztem. Było trzeba tylko ponawiercać, pomalować i nasza balustrada jest gotowa. Jak filmik się podobał, zostaw łapkę w górę, zostaw suba, żeby nie przegapić mojego kolejnego odcinka. Pozdrawiam serdecznie.